Proszę Państwa, teraz będzie runda pytań. To kto ma jakąś ochotę do tutaj naszych gości zadać pytanie, to ja podejdę z mikrofonem. Jeszcze jedną rzecz dopowiem, Panie Stanisławie, bo dzisiaj ogłosiliśmy, że jedenastego maja robimy manifestację taką dużą ogólnopolską w Warszawie dotyczącą ustawy cztery cztery siedem. I nagle, no media oczywiście nic nie mówią, ale nagle się pojawiło to, że prokuratura uruchomiła jakieś postępowania w stosunku do Stowarzyszenia Marsz Niepodległości za dwa tysiące siedemnasty rok. No pewnie zupełnie przypadkiem taka koincydencja czasowa.
Wie pan, panie Robercie, pamiętam, że ksiądz Bronisław Bozowski z kościoła Panien Wizytek na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie mówił, że nie ma przypadków, są tylko znaki. No i chyba w tym przypadku też tak jest, że to nie przypadek, a znak, że w służbie zachowania tajemnicy i w służbie ciszy będzie zaangażowana prokuratura i niezawisłe sądy.
Tego się spodziewamy, bo coraz częściej nas odwiedzają. Mówię, pytania proszę chętnych. Przypominam, jedenastego maja, Warszawa, około godzin popołudniowych, prawdopodobnie około czternastej będzie manifestacja, będziemy podawali adresy. Proszę przekazywać to innym, dlatego że z mediów głównego nurtu Państwo się o tym nie dowiecie. Przypominam też o tym, że można zakupić książki, podpisać ten list do Trumpa, który jest pewnym wyrażeniem również pewnej woli mobilizowania społeczeństwa. Można pobrać takie karty, z którymi można również pójść do znajomych, potem sąsiadów i nam odesła, odesłać do Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Naprawdę, proszę Państwa, jeśli mamy się przed tym złem, o którym tutaj nasi goście mówili, obronić, to o, po prostu należy, żeby naród był zaangażowany, bo nie zrobi tego wąska, kilkuosobowa grupa, tylko ludzie muszą się po prostu do tego włączyć. Musimy uświadomić po prostu Polaków o tym, co się nam szykuje, bo robimy pikiety. Tutaj dzisiaj też mieliśmy taką pikietę, zbieraliśmy te podpisy, informowaliśmy mieszkańców na ten temat. No wiedza jest zastraszająco niska niestety.
Bo nie ma w internecie.
Jest w internecie, ale trzeba pamiętać o tym, że w internecie też jest cenzura, proszę Państwa, i, i y, zapraszam na stronę ustawa cztery cztery siedem kropka p l, tam podajemy informacje y, na Facebooku, albo konto Marszu, albo fanpage nie dla roszczeń żydowskich, albo mój fanpage, też tam podajemy informacje. Proszę Państwa, są pytania jakieś z sali, czy nie ma żadnych pytań do naszych prelegentów?
Wszystko jasne, co tu pytać.
Znaczy nie wiemy, co mamy robić. Kupić kartki
Ja tylko chciałem zapytać panowie, jak to się ma do tego, tą listę, co mamy do pana prezydenta Trumpa wysyłać te podpisy nasze, że nie zgadzamy się z tą ustawą czterysta czterdzieści siedem. Jeżeli pana Trumpa, prezydenta pana Trumpa, córeczka jest jego najbliższym współpracownikiem, która ona mu, no, polega na niej, że ona no, wierzy tej pani. Tej, tak, i że, że wierzy jej, a ona wyszła za, za Żyda, to nie, nie jest ważne, że wyszła, bo tak zakochała się, wyszła za Żyda, ale przeszła na judaizm i teraz jest y, Żydówką pełną y, parą. No. To ja nie wiem, jak to zrozumieć, no nie mogę tego zrozumieć.
To pozwoli pan, że wyjaśnię.
Bardzo chętnie.
W przyszłym roku w Stanach Zjednoczonych odbędą się wybory prezydenckie. I tutaj protesty ze strony obywateli polskich Donald Trump może odbierać tylko pośrednio, jako pewien głos opinii publicznej. Natomiast te protesty tutejsze mogą się okazać wsparciem dla protestów polonijnych, gdzie będą protestowali obywatele amerykańscy i tam różnego, ale polskiego, którzy w przyszłym roku będą głosowali w wyborach prezydenckich.
Po, pochodzenia polskiego.
I jeżeli tamte demonstracje, tamte protesty pokażą siłę, no to myślę, że żaden polityk amerykański nie będzie mógł tej siły zlekceważyć. Przypomnę, jaki potencjał tkwi w Polonii amerykańskiej.
dziesięć milionów.
Edward Moskal, kiedy z, chciał przekonać kongres, bo to wcale nie było takie oczywiste, żeby Polska została przyjęta do NATO, to pod petycją do kongresu zebrał dziewięć milionów podpisów. dziewięciu milionów głosów nikt w Stanach Zjednoczonych lekceważyć nie może, a już specjalnie Donald Trump, który został wybrany jednak przy dużym udziale głosów polskich, co sam zauważył i to sam powiedział. W związku z tym to może poskutkować. To może poskutkować niezależnie od koneksji rodzinnych prezydenta Trumpa.
No, których tam to ani nas to ziębi, ani grzeje, niech tam sobie będzie jak chce. Jak są szczęśliwi ze sobą, to bardzo dobrze. To nam nic do tego, prawda? Natomiast my mamy sprawę do załatwienia. My mamy sprawę do załatwienia z amerykańskim rządem, no i tak, mam, tak powinniśmy tę sprawę załatwić, żeby ich przekonać, znaczy członków tego rządu, najwyższych przedstawicieli, że nie tylko z Żydami muszą się liczyć, ale i z obywatelami amerykańskimi polskiego pochodzenia też. Niestety Polonia amerykańska jeszcze nie jest tak dobrze zorganizowana jak żydowska społeczność, jak AIPAC w Stanach Zjednoczonych. No ale to właśnie o tego typu przedsięwzięcia. Ja nawet mówię, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Że właśnie ta ustawa może doprowadzić do politycznej integracji Polonii amerykańskiej. I te protesty tutaj w Polsce mogą to moralnie przynajmniej wesprzeć, bo politycznie my do prezydenta Trumpa nic nie mamy, prawda? My nie możemy mu tam <laughs> nic powiedzieć, że my nie będziemy na niego głosować, bo i tak nie będziemy na niego głosować. Natomiast tamci mogą, tamci mogą i dlatego to, to ma sens.
Ja chciałam zapytać, ile my powinniśmy zebrać tych głosów, żeby to odniosło jakiś skutek.
Proszę pani, jak najwięcej oczywiście, jak naj...
No tak, ale, ale jak...
o ile się da. No nie wiem, no ile się da. Proszę pani, no jeżeli powiedzmy dziesięć milionów ludzi jednocześnie modli się na różańcu określonej intencji, to niezależnie od tego, jaki to ma wymiar religijny, to jest to fakt polityczny, że ci ludzie czegoś chcą, prawda? No i, i wie pani, no to i wzywają tutaj moce niebieskie na świadków, więc to jest fakt polityczny. Obok tego, że to ma wymiar religijny. I tutaj tak samo, im większy będzie zakres, tym większy efekt taki i moralny, ale i polityczny. Że społeczeństwo polskie jednak wyraża tutaj swoją opinię niezależnie od rządu. A nawiasem mówiąc, ten rząd i tę opozycję, która się tak zachowuje, to po prostu trzeba zdmuchnąć jak gromnicę.
No ale, ale właśnie jeżeli ten rząd wzmocnimy naszymi protestami, to może się weźmie w garść i coś zrobi.
Proszę pani, nie wiem, czy go wzmocnimy.
Bo oni się boją po prostu.
Nie wiem, czy go wzmocnimy, tylko, tylko wie pani, nie, nie wiem, czy go wzmocnimy, bo możemy go tylko, możemy tylko jedno zrobić.
Wydaje mi się, że
Z, zmusić go do przerwania milczenia.
Jeżeli będziemy siłą, musimy być siłą.
A jak zacznie gadać, to się wygada. A jak zacznie gadać, to się wygada. No i właśnie o to chodzi, żeby się wygadał, bo musimy wiedzieć, co nam grozi. Musimy wiedzieć, co nam grozi. Dlatego mówię, że bardzo dobrze, że tutaj panowie budzą opinię publiczną z letargu.
W całej Polsce tak.
No tak powinno być, więc miejmy nadzieję, że tak będzie.
Ja już, ja już pani odpowiem, w całej Polsce są akcje, są pikiety, ludzie protestują. Chodzi o to, żeby każdy z nas wziął za to odpowiedzialność. Każdy wziął kartkę, wziął ulotkę, poszedł do sąsiada. W ten sposób musi powstać łańcuszek. My nie mamy mediów, które mają dostęp do milionów ludzi, milionów słuchaczy, widzów, tylko mamy takie, jakie, jakie mamy i docieramy wszystkimi kanałami, którymi możemy, po to nam potrzebni są po prostu wszyscy Polacy, rodacy, którzy będą zorientowani w temacie.